Zalety podsufitek systemowych, modułowych. Zabudowa okapu dachowego wymaga stosowania solidnych i trwałych, a zarazem łatwych w montażu elementów. W dzisiejszym odcinku przedstawiamy zalety podsufitek systemowych, modułowych, które stanowią niezawodne rozwiązanie w tym zakresie. Dlaczego warto wybrać modułowe podsufitki systemowe? Odpowiednio dobrane wykończenie okapu dachu to gwarancja jego estetycznego wyglądu i trwałości przez wiele lat. Dlaczego warto wybrać modułowe podsufitki systemowe do zabudowy okapu dachowego? Szybkość montażu. Specjalne rozwiązania konstrukcyjne sprawiają, że komponenty są szybkie i łatwe w montażu, bez konieczności stosowania specjalistycznych narzędzi. Wysoka estetyka. Elementy nie mają widocznych wkrętów montażowych i są dostępne w szerokiej gamie kolorystycznej, co pozwala na ich dopasowanie do stylistyki dachu. Specjalne perforacje. Produkty zostały wyposażone w specjalne otwory, które zapewniają utrzymanie bardzo dobrej cyrkulacji powietrza wewnątrz konstrukcji dachowej. Nowoczesne podsufitki modułowe, stalowe czy aluminiowe. Na rynku dostępne są podsufitki modułowe stalowe oraz aluminiowe. Jakie są zalety obydwu rozwiązań do zabudowy okapu dachowego? Zalety stalowych podsufitek systemowych. Nowatorskie podbitki wykonane ze stali to produkty cechujące się bardzo dobrymi cechami użytkowymi. Jakie są zalety stalowych podsufitek systemowych? Brak konieczności konserwacji oraz przeprowadzania zabiegów pielęgnacyjnych. Odporność na działanie niekorzystnych warunków atmosferycznych. Możliwość dopasowania do tradycyjnej, jak i nowoczesnej stylistyki domów. Dużą zaletą systemów stalowych jest również cena, porównywalna do innego rodzaju materiałów, np. PCV, z których wykonane są podbitki dachu. Zalety aluminiowych podsufitek modułowych. Zbudowane z wysokiej jakości aluminium podbitki dachowe to elementy charakteryzujące się szeregiem pozytywnych cech użytkowych. Jakie są zalety aluminiowych podsufitek modułowych? Niski ciężar gwarantujący lekkość konstrukcji, duża sztywność i trwałość oraz wieloletnia żywotność. Odporność na korozję perforacyjną nawet do 50 lat. Niepodatność na działanie czynników atmosferycznych i zjawisko blaknięcia. Wysoka stabilność wymiarów przy niskich i wysokich temperaturach. Wśród korzyści płynących z wyboru podbitek aluminiowych warto również wymienić łatwy montaż oraz brak konieczności przeprowadzania dodatkowych zabiegów konserwujących. Nowoczesne podbitki z aluminium oraz stali to wysokiej klasy komponenty do wykończenia dachu. Jeżeli szukasz estetycznych i niezawodnych rozwiązań w tym zakresie, to wybierz praktyczne i trwałe podsufitki systemowe Blachodach. W tym odcinku wideobloga to już wszystko. Ja zapraszam Cię na kolejne odcinki. Zapraszam również na stronę www.blachodach.pl, gdzie będziesz mógł poznać pełną ofertę naszej firmy i do zobaczenia w następnym odcinku.